Jak ktoś będzie sobie tą głupotę wykonywał i zrobi krzywdę sobie, no to jeszcze pół biedy, choć można współczuć ratownikom na SOR-ach, którzy muszą się potem takimi ludźmi opiekować, ale w tym przypadku pani Anastazja w bardzo głupi sposób naraziła też zdrowie i życie swojego dziecka. Jak możemy się domyślić, najpewniej po to, żeby zwiększyć zainteresowanie filmikiem i wygenerować więcej wyświetleń. To się udało, bo rzeczywiście o tym filmie zaczął mówić cały internet i pod filmem tej pani, zarówno na TikToku, jak i na Instagramie, komentujący absolutnie nie mieli dla niej litości, wytykając brak odpowiedzialności oraz właśnie narażanie dziecka na niebezpieczeństwo. Sama sprawa bardzo szybko wymknęła się spod kontroli, ponieważ ludzie zaczęli oznaczać profile organów, które mogłyby zainteresować się takim zachowaniem mamy influencerki i wyciągnąć odpowiednie konsekwencje. Sama zainteresowana po fali nieprzychylnych wpisów natomiast odniosła się do sprawy, mówiąc, że ona nie wymyśliła wcale tego challenge'u, a jedynie ukradła pomysł i cały przekaz, który stał za zrealizowaniem tego nagrania, miał być taki, żeby pokazać codzienność kobiet, które to często muszą ogarniać milion rzeczy naraz.
To nie jest mój pomysł z tym garnkiem i z dzieckiem ukradłam pomysł, no. I to chodziło o to, że my baby ogarniamy milion spraw, milion rzeczy naraz.
Intencja chwalebna, z wykonaniem trochę gorzej, no i z całego oświadczenia, to już jest moja opinia, wydawało się, jakby ta pani nie do końca rozumiała, o co tak naprawdę chodziło komentującym, którzy ją krytykowali.